Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzowie, mamy, kiedy to nagrywam, jest końcówka stycznia, zaraz zaczyna się luty. Może nie jest to jeszcze końc... O, screena aż zrobiłem. Może nie jest to początek lata, ani nawet wiosny. Aczkolwiek już myślę, że magia zimowego biomu e, tutaj się kończy, święta już są za nami, Sylwester też. E, biorę to co najważniejsze i będziemy robić ekspansję na nowy biom. Jeszcze potrzebuję tylko wagonika i zgodnie z ustaleniami e, będę się przenosić. Także tutaj wagonik kolejny, jeden już jest na miejscu. Bierzemy psiaka i idziemy w trasę, tak. Dobra, trzeba jeszcze domek przygotować, zabezpieczyć na czas mojej e, długiej nieobecności. Później się te deski oczywiście e, zdemontuję. Ok. Jeszcze drugie wyjście też trzeba e, zadekować. I myślę, że mogę się bezpiecznie e, wybierać w podróż. Tutaj zadekujemy to troszeczkę bardziej, o, na trzy deski. No i myślę, no tylko chodź i piesku i możemy się wybierać. Dobrze. Co mój kot obecnie odwala, to jest jakaś yy, niepojęta magia. Nie będę może tego komentował. Tory mamy w miejscu, już widzę jakim. Proszę ja was bardzo tutaj. E, najpierw ładujemy tutaj oczywiście pieska. O, czy ja cię tak tutaj zapakuję do tego wagonika? Hmm, dobre pytanie. Może być problem. Wiecie co? E, zapiąłem łódkę. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale zobaczmy. Tylko, a, teraz się nie przebije. Nie wiem, czy ja tą łódkę uciągnę. <laughs> Haha, jedziemy! <laughs> Co to jest za głupota? Jestem... O, już go straciłem. No nie. Kurczę, trzeba go jakoś inaczej tutaj przetransportować. Nie wiem, jak tutaj mojego doga ze sobą zabrać. Ale nie wiem, może najwyżej za mną pobiegnie. Będzie się teleportował. Bo innej tutaj, innego rozwiązania za bardzo nie widzę.
Dobrze, jesteśmy na miejscu. Wa- Aha, a teraz się do wagonika zapakujesz. Fajnie. Ale dobra, idziemy e, tutaj na szerokie wody. Do łódeczki, do przystani e, rybackiej tutaj. I gdzieś sobie wypłyniemy. Tylko muszę tutaj mojego właśnie psiaka do tej łódki zapakować. To jest akurat łatwiejsze. Dobra widzowie, czas się pożegnać z zimowym biomem. E, z tym wszystkim, co tutaj się działo przez ostatnie dwa miesiące. Coś takiego. I wypływamy teraz na nowe wody. Czy szerokie? Trudno powiedzieć. Z moim kochanym pupilem. No i zobaczymy, gdzie nas los zaprowadzi. Obecnie mamy mgłę. Myślę, że będziemy szukać czegoś takiego właśnie bardziej gorącego, ciepłego. Z tego co widzę, mamy tutaj jakiś wrak statku. Coś w tym deseń. No, jak już tutaj jesteśmy, no to oczywiście sprawdzę, co tutaj e, zostało. Oj, on tutaj jest całkiem do góry nogami wywrócony, z tego co widzę. Złota zbroja łodzika? Czym jest łodzik? Czym jest łodzik? Se- <laughs> Serio, czym jest łodzik? Jakby... What? Czym to jest? E, wiecie co, bo ja ogólnie zaktualizowałem wersję Minecrafta e, do tej najnowszej i nie wiem, czy coś tutaj zostało dodane, a jeżeli tak, to co? E, więc wybaczcie mi, jeżeli nie będę wiedział, o co chodzi z jakimiś tam nazwami czy z czymś. Ale no, jakby nie wiem, nie, nie, nie wiem, możecie mi wyjaśnić w komentarzach, jeżeli ktoś z was wie, czym jest u licha łodzik. Można mieć jakieś zwierzątko i to jest zbroja? Nie wiem. Dobra, never mind. Tak czy inaczej zatrzymam ją sobie. Być może kiedyś się przyda. Dotarłem tutaj z Kenzem do e, takiej okolicy. Nie jest to może jeszcze to, co chciałbym osiągnąć, ale na pewno jest y, Jesteśmy blisko. Przeszliśmy parę biomów przez jakieś tam dżunglowe wyspy, jakieś rafy koralowe. E, tutaj mamy teraz safari obecnie. E, po taki zwykły, klasyczny biom letni. E, o, przy okazji sobie pszczółki e, tutaj zabiorę. Jeszcze troszeczkę tutaj poszukam. Nie wiem, czym jest ten kurczę łodzik. Mam już trzy, cztery zbroje do <laughs> niego, każdy rodzaj, także naprawdę jestem tego ciekaw. O, i chyba zabrałem pszczółce e, domek. Oddamy go może, bo ona teraz będzie go szukać. I trzeba szukać miejscówki na nasz domek. Dalej. O, widzowie, patrzę tutaj na mapkę e, i widzę, że chyba jesteśmy naprawdę blisko. Wait a second, bo widzę, że tutaj te równiny z tymi lasami wokoło są naprawdę bardzo atrakcyjne. O, tam jeszcze wiśniowy biom przy okazji, tutaj jakaś plaża, ładnie, ładnie. No chyba mamy to, chyba mamy miejscóweczkę jakąś taką, w której coś, coś tutaj będzie dalej robione. Jest to taki obszar, który mi się podoba. Jest tutaj naprawdę w porządku. O, widzicie, tam mamy dżunglę, tutaj mamy safari, e, tutaj mamy kawałek równin, tam mamy lasy dębowe, tam mamy e, drzewa wiśniowe, tutaj mamy jakąś wioseczkę nawet niedaleko, <laughs> którą, którą mogę oczywiście patronować. Więc chyba to mamy. Chyba tutaj będzie to miejsce, gdzie e, będą się działy dalsze losy. E, natomiast jeszcze rozejrzę się tutaj po najbliższej okolicy e, i zdecyduję się, czy to jest to miejsce, czy może jednak nie. Tutaj widzę jakieś wyrwy ma... Ue! Bez shifta. Czy jakieś wyrwy tutaj mamy i tak dalej, zorientuję się. No i jeżeli podejmę na pewno właściwego wyboru, moim zdaniem, na ten moment się zdecydu- zdecyduję, to was na pewno o tym powiadomię. Dobra widzowie, myślę, że to jest to miejsce. Podejmuję decyzję, na razie się osiedlę tutaj gdzieś. Gdzie powstanie dokładnie domek, co, jak i tak dalej, to nie wiem na razie, po prostu nie wiem. Jakby dopiero się tutaj przeniosłem. Na pewno rozwijam na razie obóz tutaj. Eee, I nie mam wełny. Dajcie mi nożyce, ja sobie tutaj... Tutaj mam te nożyce. Sobie z tych owieczek pozbieram wełnę i zaraz będzie materiał na łóżka. Widzę, że wszystkie najpotrzebniejsze rodzaje zwierząt tutaj w okolicy mamy, włączając w to nawet pancerniki, które tam będą na safari. Ehm, czemu mówię o pancernikach? Ponieważ pancerniki, moi drodzy widzowie, dają nam e, pancerz i z tego pancerza później E, można sklecić zbroję dla pieska. E, no a jako, że to jest mój towarzysz, jeżeli trzeba, to też towarzysz broni. E, wypada, żeby miał armor, nie? Bo ja taki, wiecie, opancerzony, a tutaj mój towarzysz, e, najwierniejszy przyjaciel, e, bez pancerza chodzi, nie? Nawet mam jakieś pancerze, kurcze, łodzików, nie wiem co to jest do jasnej <laughs> anielki, ale mam to tałatajstwo. E, a widzicie, a mój piesio nie ma, także <clears throat> na pewno będzie trzeba o to zadbać, żeby on też e, taki pancerz tutaj miał. Teraz tak, pszczoły na razie zostają w stanie hibernacji w skrzyni. E, A piesio może sobie za mną na razie chodzić w sumie, bo czemu by nie? Tu jakieś zbroje, jakieś tam rzeczy pozbierane, niepozbierane. Roślin na pewno mi nie braknie. Wziąłem wszystkie jakieś, nawet mam tam jakieś odłamki pryzmarynu z tych em, całych podwodnych em, świątyń. Właśnie, trzeba by było też jakiś dostęp do morza ogarnąć, ale myślę, że na to przyjdzie czas. E, teraz tak. E, nowy zestaw. Nowy zestaw. E, letni biom. Baza. Tymczasowo tutaj mamy bazę. I moi drodzy, jest to od zimowego biomu oddalone o dwa i pół tysiąca kratek. Od przystani rybackiej, od bazy dwa tysiące siedemset. No, nie jest to jakoś daleko, ale jest to na pewno wystarczająco dużo, żeby, żeby był pewien tam, powiedzmy, dystans, co nie? Eee, tak. Ku, ja może zrobię sobie już farmę zaraz. Czekajcie, czekajcie, pomału, bo ja się tu już zaraz potracę. Eee, najpierw tak, deski, patyki, motyka i jakąś podstawową farmę już można robić. Pytanie gdzie? Eee, zobaczmy sobie w ogóle tą wysepkę na środku. Ta wysepka na środku tutaj. Eee, b-, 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 to jest coś takiego. Niby tutaj szłoby zbudować domek, ale nie jestem pewien, bo tutaj mamy dwa biomy. Jeżeli ja bym chciał w domu sobie, przy domu sobie zrobić jakieś liście, no to ten safaryjski biom je troszeczkę wypaczy swoją kolorystyką, co nie? Więc bardziej bym się skłaniał raczej ku tej stronie. Jakiś magazyn, coś, takie rzeczy, tu wiecie, tu jest dużo rzeczy do przemyślenia, nie? Myślę, że część, część tutejszego terenu też ulegnie zmianie na pewno.
The next day.
Dobrze, e, sytuacja na ten moment przybrała obrót e, taki, że e, jest zrobiona farma, którą widzicie na przebitce, jest zrobiona kopalnia, e, będą też e, przenosiny. Skrzynkę na razie tutaj zostawię, wezmę może część rzeczy.
No i resztę tutaj na razie zostawię, ponieważ, moi drodzy, wiem już, gdzie będzie domek. Niestety mamy tutaj pogodę taką bardzo niefajną. To jest jedyny mankament, ale wiem, gdzie będzie dom. O, tutaj już kopalnia jest. Domek będzie, moi drodzy, stał w miejscu tym, na tym wzgórzu. E, mam tutaj teren przygotowany. E, no i będzie tak niedaleko wody, tam gdzieś jest sawanna, jakaś tam dżungla i tak dalej, i tak dalej. Generalnie no, teraz jest dużo mgły, ale, ale, ale trzeba sobie poradzić. E, domek ech, musi być mały. <laughs> Trzeba to podkreślać, mały. O, już nawet widzicie, miedź mam wykopaną. E, kamienia trochę mam, ale myślę, że nie będę inwestował w cegły, jak już to w zwykły kamień na razie, bo na razie buduję zwykły, mały, niewielki domek. Niewielki, tak? E, ale nie wiem, czy widzieliście, widzowie, ja w sakiewce miałem, na, e, miałem trzy, nie, cztery sadzonki e, bladego dębu. Kupiłem je od handlarza jeszcze w starej lokalizacji. O, jaka piękna pogoda. E, rozsadziłem go trochę, no i mamy e, takie białe drewno. Ono jest właśnie bardzo białe. Chcę je użyć. Myślę, że wewnątrz domu będzie taka podłoga użyta. Na zewnątrz postawimy klasycznie na pień. Ścianki domu będą być może z brzozy. No i coś tam z tego, myślę, wymo- wymocimy, nie? Bym zrobił, wiecie, takie, takie drewno naokoło, jakby, wiecie, obrys, nie? I, i, i takim drewnem by to było obudowane w ten sposób. Taka kompozycja mniej więcej. E, tylko jeszcze w piecykach już zacznę może przepalać sobie piasek na szkło. Tyle dobrego, że coś tutaj zacząłem zbierać, ale oczywiście to mało, to mało. No i mamy tutaj powoli ciemność, więc sobie zacznę spać. E, mały domeczek, nic wielkiego, tak? To trzeba zapamiętać, bo ja czasami jak się machnę, to już jest koniec, nie? Wiecie co, może zaczniemy od trochę innej strony, bo to będzie domek taki, wiecie, taki na razie tymczasowy, nie? Tutaj będzie może komin. Zaczniemy od komina. A tutaj nie będzie żadnych e, tam beleczek ani nic takiego, bo tutaj, e, tutaj może być w sumie, bo to będzie róg domu. Tutaj będzie szedł.
Czekajcie, tutaj na przestrzał. Coś takiego, żeby już tutaj za bardzo nie iść, bo już troszeczkę e, zaczynam bardzo e, iść w konkretnym kierunku, a nie o to tutaj chodzi. E, większy domek jak będę chciał zbudować, no to po prostu wiecie, wszystko nadejdzie w przyszłości, nie? Magazyn zbuduję na pewno, nie wiem jeszcze gdzie, większy domek też, ale na razie chodzi o, na razie chodzi o to, żeby po prostu mieć gdzie spędzić noc i tak dalej, i tak dalej. E, chociaż myślę, że nawet mógłbym e, troszeczkę ten kształt, wiecie, tak zmodyfikować, nie? Żeby on nie był też taki e, nudny, ten domek. Czekajcie, bo teraz tak, tutaj będą szyby, nie? Tutaj będzie taka jedna szyba wielka. Tutaj może być drewno. A raz, dwa, trzy. Jakoś tak, wiecie, go tutaj pociągnąć trochę w inną stronę, nie? Tutaj by było wejście na... No, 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 tak, tak, tak. Tutaj by było wejście wtedy. Tutaj kolejna beleczka. No i w sumie tak. A tutaj... O, wiecie co? Tu będzie taki ganek pseudo. Tutaj będą schodki i tutaj będą jakieś panele już e, ustawione. Tylko na razie nie wiem z czego. Dobra, mamy, mamy to, ma, mamy to na dobrych torach, <laughs> że tak powiem. Na razie idzie całkiem nie najgorzej. E, aha, tylko teraz jak ja to zbuduję klocek wyżej, e, to to będzie jako fundament wtedy robić. Zniszczy mi to troszeczkę plany. To nie, to będzie, to, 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 to. Hm. Jakby to teraz zrobić. Dobra, nie, nie będę kombino- kombinował, bo ewidentnie zaczynam tutaj powoli przeciwdziałać samemu sobie, a to nie o to tutaj raczej chodzi. Domek będzie klasycznej wysokości. Czekajcie, dwa. No, klasycznej. Nie będziemy tutaj też przekombinowywać zbytnio. E, tutaj tabeleczka w sumie może przechodzić, bo ktoś się tam będzie e, maltretował tym, czy to jest, e, czy to ma dobry kształt, czy nie. Także czy ta beleczka będzie zasłaniać komin, czy nie. O, to chciałem powiedzieć. E, także dobra. Możemy na to przymknąć oko. Mm. Hmm. I teraz tak. Ym, deski. Cyk. Chociaż nie wiem, czy ja bym tego nie zwiększył. Dobra, mały domek. Nie, ja się muszę tutaj, widzowie, hamować bardzo, bo jak ja robię małe domki, to wiecie, jak to czasami może wyjść, nie? Mały domek, a okazuje się, że muszę iść materiały zbierać, bo e, minimalnie mi się zwiększył na trochę, <laughs> troszeczkę więcej. E, ale będę go musiał chyba przesunąć o kratkę, e, bo widzę, że mi troszeczkę okno wychodzi przykrótkawe.
A tak raczej nie powinno być. Czekajcie, zrobię tak, tak. Ścianę w bok muszę całą jakby odsunąć. Tak, w ten oto sposób. Dobra, teraz to tutaj też wszystko wysunę. Cyk, cyk. E, tak. To tutaj musi być, bo chodzi o to, że to okno jest tam za małe. Ja to okno po prostu chcę powiększyć leciutko. <clears throat> W ten sposób. Cyk, cyk. No i elegancko już praktycznie można powiedzieć, że kontur domu mamy zrobiony. Nie wiem, jakie tutaj okna w środku porobić. A może inaczej, pójdę w coś takiego troszeczkę. A, cyk. No i tutaj dopiero by było okienko w sumie, albo tutaj takie trochę większe na świat. <laughs> A, myślę, że to jest ok. A teraz komin. Z kominem trzeba troszeczkę więcej porobić, a, <clears throat> bo jest to jednak komin, co nie? E, I musiało... Czekajcie, to, to zrobimy tak. E, potrzebuję schodki brukowe na pewno. Dobra, i teraz tak. Mm. Coś takiego w tym, w tym guście na pewno. A, i tutaj będzie szedł teraz taki kominek właśnie do góry. No i w sumie jeżeli zależy teraz jaki dach zrobię, bo w zależności od tego jaki będzie dach, to tak naprawdę taki będzie komin. E, ja bym sobie musiał zorganizować na pewno więcej piasku. Dobra, ale zostawię to na sam koniec, bo jak ja sobie nałożę znów e, tysiąc pięćset rzeczy do zrobienia naraz, to znów z tego nic nie wyjdzie.
Dobra. Tak to wygląda na ten moment. O, tutaj jeszcze jakieś rzeczy leżą. To to schowam. E, jak wyglądają białe drzwi? Powiedzcie mi. Czy to jest coś fajnego? No kurczę, takie... Takie trochę bez kontekstu są, nie? No ale niech będzie. <laughs> Powiedzmy, że okej. O, e, takie no tymczasowo niech będą, powiedzmy, no. E, chociaż chyba nawet mogę te drzwi, czy drzwi, e, panele na zewnątrz wyprowadzić. Tutaj aż przed sam dom, na ten e, pseudoganek. E, mógłbym tam latarenkę postawić, albo powiesić nawet, o proszę bardzo. E, z dołu będzie też tutaj dąb. Dębowy próg tutaj. Proszę bardzo. No i mamy, tam na górze w sumie niczego nie ma, tam jest po prostu takie piętro na, na razie zbudowane. No i tak wygląda w sumie taka oto chatka. E, tutaj.
Ocencie widzowie, co sądzicie na jej temat. Jest to taki dom na razie, wiecie, prowizoryczny. Kurczę, chce mi się ziełaś. Znaczy prowizoryczny, no wiecie, taki pierwszy domek, nie? Może zostanie w sumie, może zostanie, może go kiedyś czymś zastąpię, ale na razie jest to taki domek. Ja muszę poszukać jakiegoś teksturpaka, żeby to drewno wyglądało inaczej, bo troszeczkę mnie zaczyna e, tutaj razić. No i umeblowanie tutaj zrobię też jakieś lepsze, bo na razie to jest zrobione w takiej bieda wersji, bo nie mam nawet zwierząt hodowlanych ani nic w tym deseń, także też nad tym będę myślał. O, widzę, że już pillagerzy mnie tutaj będą najeżdżać. Także dziękuję wam widzowie serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku na letnim biomie. Na razie.